Wójt gminy Przemęt Janusz Frąckowiak był jedną z osób, które wzięły udział w konferencji, której tematem była gospodarka wodna na południowym kanale Obry. W wyniku rozmów podpisano trójstronne porozumienie między gminą Przemęt reprezentowaną przez wójta Janusza Frąckowiaka, gminą Sława reprezentowaną przez burmistrza Cezarego Sadrakułę, a Państwowym Gospodarstwem Wodnym Wód Polskich reprezentowanym przez dyrektora zarządu zlewni w Zielonej Górze Jana Wardeckiego. Strony podejmą się realizacji inwestycji pod nazwą Budowa jazów na kanale południowym Obry w miejscowościach Ciosaniec w gminie Sława oraz Perkowo i w Siekówku w gminie Przemęt. Pierwszy etap stanowić będzie wykonanie dokumentacji projektowej, której koszt pokryje gmina Przemęt w wysokości 158 800 zł brutto, natomiast gmina Sława w wysokości 61 100 zł brutto, a Państwowe Gospodarstwo Wodne Wód Polskich jako inwestor bezpośredni w wysokości 61 100 zł brutto.